Czy ten burger faktycznie jest najlepszy według oceniających w tej okolicy? Zaraz się przekonamy. Witam Was serdecznie na Ostrym Kanale, ja nazywam się Maksym i dziś postanowiłem wpaść do miejsca, które nazywa się Love Burger i znajduje się w Wesołej pod Warszawą. Według opinii oceniających osób, no gwiazdki same w sobie pokazują, że warto tu przyjechać i spróbować. Ja oczywiście wybrałem najostrzejszą wersję, ale zanim do tego przejdziemy, postanowiłem dodać mały element do tych odcinków i opowiedzieć wam kawał, także dajcie znać, co o tym myślicie. Uwaga, co robi ostra papryczka w kuchni? Rozgrzewa atmosferę. <laughs> A jak już mamy to za sobą, Love Burger na Google ma cztery przecinek sześć gwiazdki na prawie tysiąc opinii i na Facebooku na ponad dwieście opinii cztery przecinek siedem gwiazdki. Wydaje się, że jest to dobrze oceniane miejsce, dlatego też postanowiłem to sprawdzić i zamówiłem sobie zestawik z hot burgerem, w którego skład wchodzą bekon, jalapeno, sałata lodowa, cebulka, ogórek piklowany, chutney pomidorowy i sos hot. Także zobaczymy, na ile to będzie hot. Mam przed sobą rachunek, zamówiłem sto trzydzieści gramów mięsa, dodatkowo doszły fryty i opakowanie. I jeszcze widziałem, że wrzucono dla mnie napój, także jestem bardzo zadowolony z tego wyboru, bo zapłaciłem tylko czterdzieści dwa złote i mam frytki, które są wliczone za dychacza, napój za friczko i sam burger dwadzieścia dziewięć złotych, dodatkowo opakowanie trzy złotówki. Zobaczcie, jaki rozstrzał w cenach w Warszawie i pod Warszawą e, tak naprawdę można napotkać. No, ostatnio złapałem burgera za pięćdziesiąt jeden złotówek, który był samym burgerem. Tutaj mamy pełen zestaw, dodatkowo jeszcze napój e, i wszystko zapakowane w Love Burger torbę. Jestem very, very głodny i już mi się tutaj podoba, słuchajcie, już mi się tu podoba, bo poza tym, że burgerek jest w takim ładnym opakowaniu, to jeszcze dodatkowo fryty, które również są zapakowane tak nietuzinkowo, zobaczcie. W kubeczek papierowy, dodatkowo sos, pewnie ketchup. Bardzo chętnie spróbuję frytek, bo jestem no trochę zmęczony i głodny, bo zrobiłem trening, co automatycznie spowodowało, że jeszcze chętniej przyjechałem tutaj stestować i mam nadzieję, że przez to też moja opinia nie będzie jakoś bardzo zakłamana, bo jestem bardzo głodny. Widzę, że ketchup, o ile to jest ketchup, no jest taki torteksowy. Ketchup taki zwykły, bez jakichś zbędnych dodatków, po prostu ketchup. Natomiast frytki Bardzo fajne, chrupiące, cieplutkie i są tak posolone, że dla mnie jest to idealna porcja soli. Bo nieraz trafi się, że dostaniecie te frytki takie totalnie bez soli albo przesolone, że nie da się ich w ogóle zjeść i później po trzech frytkach macie sparciałe całe usta od tej soli. Tutaj natomiast fajnie jest to wypośrodkowane, bardzo mi się podoba, bardzo mi smakuje, ale o frytkach no nie będziemy tutaj dyskutować, bo no nie spotykamy się tutaj, żeby testować frytki czy keczupy do frytek, tylko i wyłącznie burgery. Kolejną fajną ciekawostką pomiędzy jedzeniem frytek, a zaraz będziemy wjeżdżać w burgera, chciałem się z wami podzielić, bo już za tydzień wybieram się do Wrocławia i do Gliwic i nagrywam dla was ostre odcinki z fajnymi gośćmi, także możecie spodziewać się fajnych nowości. Mam nadzieję, że fajnych nowości, że przypadnie wam to do gustu. Także nie będę wam więcej mówił. Jak już coś wyjdzie, to wtedy będziecie mogli wyrazić swoją opinię, a na razie, no wiecie, to są tylko słowa, ale za moimi słowami idą też czyny, więc na pewno będzie ciekawy content, bardzo ostry, bardzo wyzwaniowy. Spodoba wam się. Także już teraz, jeżeli mogę cię prosić, zostaw subskrypcję, bo mamy już ponad dwanaście tysięcy dwieście, więc bardzo mocno dziękuję każdemu, kto zostawił suba na tym kanale już do tej pory. Natomiast jeżeli oglądasz to i nie masz subskrypcji, to koniecznie musisz to zrobić. Znaczy, no nie musisz, ale fajnie by było. Ja to mocno doceniam. Możesz też napisać komentarz z podejrzeniami, z kim nagram odcinek. Bardzo chętnie odpiszę na twój komentarz, bo ja ogólnie lubię odpisywać na komentarze. Nie zawsze jest na to czas, ale no, odpisuję. Frytki super, naprawdę bardzo, bardzo dobre. Ale już przechodzimy, słuchajcie, do głównej części naszego... A gdzie jest ta pokrywka? Gdzie jest ta blać? Jesteś. Jest i pokrywka. Niestety nie dostałem również serwetek. Tam ktoś w komentarzu pisał: dawaj Maksym, noś ze sobą swoje chusteczki. I chyba tak zacznę robić, tak samo z rękawiczkami, ale patrzcie, moi drodzy państwo, jak prezentuje się burger. Burger nie jest jakoś bardzo, bardzo duży, ale wygląda mega apetycznie. Ja bardzo chętnie wkleję się w tego burgera moimi zębami i pokażę mu, co to znaczy prawdziwy zgryz. Ten sosik e, ostry tutaj od razu na samym starcie się nam wyłania. Bułeczka widzę fajniutka. To jest bułka brioche. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, jeżeli nie, to mnie poprawcie. Tak przynajmniej jest opisane w menu, a ja będę delektował się tym ostrym wariatem. Przede mną pierwszy gryz. Widzę, że to wszystko ładnie przysmażone jest tutaj. Nawet powiedziałbym bardzo, na, nawet powiedziałbym bardzo przysmażone. Mi to odpowiada. Zresztą wiecie, ja bardzo lubię kapciuchy. Lubię, jak coś jest mocno przysmażone. Lubię czuć ten posmaczek takiego, takiego mięcha palonego mocno. Oczywiście gryzę, żebyśmy mogli tutaj przekonać się e, no o O tym, co tutaj dostałem. Czas, moi drodzy, na wielki test. Głodny jak wilk. Więc jedziemy. Mięso, z tego co widzę, nie jest jakoś bardzo mocno wysmażone, ale nie przeszkadza mi to tutaj. No dobra, jeszcze trochę za mało ugryzłem, żeby wam powiedzieć coś więcej. Ciekawy posmaczek. No jest, jest ostrawy. Jest to ostrawy burgerek. Tak całkiem, całkiem bym powiedział nawet. Ale jeszcze zbyt mało go zjadłem, aby móc o nim coś więcej powiedzieć. Mega dobry ogórek. Ja na tyle dobrze mam obcykane to ostre jedzonko, że potrafię wyczuć większość składników danej kanapki, bo ostrość dla mnie to jest jako przyprawa, a nie zabijacz smaku. Wiem, że wiele osób ma tak, że nie może jeść ostrego, bo po prostu nie czują smaku danego dania. Więc możesz w komentarzu napisać, czy ty masz tak, że jak jesz ostre, to czujesz wszystkie składniki, czy ty jak jesz ostre, to jesz tylko ostre. Napisz, ja odpowiem. A tymczasem wchodzę dalej. On jest naprawdę spoko. Jest naprawdę spoko. Sos hot. Ciekawe, co do tych sosów dodają. Mogłem w sumie się zapytać, co jest w tym sosie, ale z drugiej strony nutka ciekawości też się przyda. Jedyny mankamencik, słuchajcie, że jest on mały. Ale bardzo, bardzo smaczny. Tyle, że no na dobrą sprawę, gdybym się zmusił, to takiego burgera zjadłbym na cztery pięć gryzów i byłoby po robocie. Fajnie piecze, ta ostrość zjechała na dół. No. I daje, daje mi ognia, ale w stopniu oczywiście wyczuwalnym dla tych wszystkich składników. Tak jak wam mówiłem, jest dosyć słone mięso. Czuję to teraz, że jest tam sporo słoności, chyba że to nie mięso, ale mam wrażenie, że to mięso jest takie słone. Pochwaliłem frytki a propos słoności, ale faktycznie jest on dosyć słony. Nie jest to jakaś wielka przeszkoda dla mnie, ale jest on dosyć słony. Szybko zniknął i zostały mi frytki, także podczas jedzenia frytek, moi drodzy, będziemy sobie tutaj troszeczkę podsumowywać sam em, jakby lokal Love Burger, który jest bardzo przyjemny w środku, bardzo mm, klimatyczny, można powiedzieć. Jest tam taki, taki fajny vibik burgerowni. Lokal istnieje od dwa tysiące szesnastego roku. No i ponoć wszystko w tym lokalu robione jest własnoręcznie. Zresztą po prostu wam przeczytam, co Love Burger pisze na swój temat. Love Burger powstał z miłości do burgerów. Nasz bar stoi w centrum Starej Miłosnej i jest bardzo lubianym miejscem. Stawiamy na najlepsze wyselekcjonowane produkty. Wołowina Here Food to podstawa naszych burgerów, lecz dla wegetarian też mamy pyszności. Wszystkie sosy, jak też burgery wegańskie, przygotowujemy sami. Nasze bułeczki pszenne, jak też te bezglutenowe, piecze regionalna piekarnia. Napoje staramy się kupować u polskich producentów. Do pysznego burgera w street foodowym otoczeniu nasi klienci mogą zamówić prawdziwą oranżadę. Mogłem kupić oranżadę, widzicie? Także tyle o sobie piszą. Fajnie, spoko, przyjemnie, smacznie, tyle że mało. Ale no to zapłaciłem czterdzieści dwa złote, frytkami się dopchnę i będziemy kończyć, moi drodzy. Także pamiętajcie, żeby zostawić propozycję na to, co mogę zjeść w twoim mieście. Dodatkowo obstawiajcie, z kim będę nagrywał nowe odcinki już niedługo. Zostaw łapę, suba. Bardzo dziękuję raz jeszcze. A dlaczego widzimy się dzisiaj, a nie na przykład w czwartek, tak jak to zwykle bywało? Ponieważ mój internet znowu odmówił mi posłuszeństwa. Mi zależy na tym, żeby spotykać się z wami minimum dwa razy w tygodniu, a dodatkowo fajnie będzie sprawdzić sobie jakiś inny dzień, więc no. Także bardzo dziękuję, trzymajcie się. Cześć.